Wyjebane w to, co piszesz, to, co gadasz, to, co myślisz. Lepiej pilnuj cizi mizi, bo ziomom rozsyła cycki. Nieraz wystrzelony bywałem tutaj jak Martin z Indii. Tak mnie wyjebało, że dzisiaj latam ponad wszystkimi. Mam szacunek do tych ludzi, co też wzajemnie go mają. Podpaliłeś się za bardzo, dlatego dziś jesteś fają. Chuj, że zmieniliśmy życie, gorszych nas zapamiętają. Bo żyliśmy tak, by kurwa nic już nie pamiętać rano. Uważaj chłopak, gdzie cię te dragi prowadzą. Nie jeden dziś jedzie ścieżką, a chciał kurwa autostradą. Nauczony jestem dzieciak, że tu nic nie ma za darmo. Nawet suki muszą dawać, żeby wleciał nowy iPhone. Z czasem dojrzałem jak jabłko, mam szacunek do korzeni. Wszędzie widzę typie las rąk, jak pytam, kto jest nieszczery, mówią, że nadal wpierdalam. Chyba ogarnę catering, z oczu nie leci kropelka, dzisiaj mi się lepiej klei. Wiem, kto jest dzisiaj kurwą i wiem, kto jest dzisiaj smulą. Mówią, jak mam iść przez życie, a sami nadal raczkują. Na mnie naskakują, ale to pizdy nie skoczki. Pierdolić ten Ariel, biorą beret proszki. Wiem, kto jest dzisiaj kurwą i wiem, kto jest dzisiaj smulą. Mówią, jak mam iść przez życie, a sami nadal raczkują. Na mnie naskakują, ale to pizdy nie skoczki. Pierdolić ten Ariel, biorą beret proszki. Pluli na mnie, dziś się wycierają szmaty. Typie podkładali nogę, dziś dają do amputacji. Typie chcieli wbić mi kosę, zbytnio nie mieli odwagi. Ty przejrzyj w końcu na oczy, typie ściągnij okularki. Młody N, motherfucker, mam brata, co pali bata. Od rana ty mało lata, chciałabyś zajarać, ale nie ma bata. Mała nara, playmaker jak Alcantara. Nie jeden zgrywał kozaka i zbytnio nie pograł haha. Ja już nie jestem liczydłem, więc nie możesz na mnie liczyć, bo ciągle gracie jak mędy czarny z Manchesteru City. Było tutaj nas tak wielu, poróżniły dragi kwity, lecz obok mam nadal ludzi, co pomogą w każdej chwili. Ciężki dzieciak, chociaż do dziś chudy szczyl. Czuję, że złapałem szczęście, kurwa refleks chudy byk. Ciężki dzieciak, chociaż do dziś chudy styl. Czuję, że złapałem szczęście, kurwa refleks chudy byk. Wiem, kto jest dzisiaj kurwą i wiem, kto jest dzisiaj smulą. Mówią, jak mam iść przez życie, a sami nadal raczkują. Na mnie naskakują, ale to pizdy nie skoczki. Pierdolić ten Ariel, biorą beret proszki. Wiem, kto jest dzisiaj kurwą i wiem, kto jest dzisiaj smulą. Mówią, jak mam iść przez życie, a sami nadal raczkują. Na mnie naskakują, ale to pizdy nie skoczki. Pierdolić ten Ariel, biorą beret proszki.
Biorą beret proszki. Biorą beret proszki. Biorą beret proszki. Biorą beret proszki. Biorą beret proszki. Biorą beret proszki. Biorą beret proszki. Biorą beret proszki. Biorą beret proszki. Biorą beret proszki.